Mi ojca i syna i ducha świętego. Kirie elejson, Chryste są, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Trójco, Jedyny Boże. Zmiłuj się nad nami, Święta Maryjo. Za nami. Święta Boża rodzicielko. Się za nami. Święta Panno nad pannami, się za, nami. Się za nami. Matko Chrystusowa. Się za nami. Matko Kościoła. Matko łaski Bożej Bódź się za nami, matko nieskalana. Chód się za nami. Matko najczystsza. Chód się za nami. Matko dziewicza. Chód się za nami. Matko nienaruszona. Matko najmilsza. Módź się za nami, Matko przedziwna. Módź się za nami, Matko dobrej rady. Módź się za nami, Matko stworzyciela. Módź się za Matko Zbawiciela. Mąd się za nami. Panno roztropna. Mądrze za nami. Panno czcigodna. godna się za nami. Panno wsławiona. Mó się za nami. Panno można. Pan łaskawa. Mód się za nami. Panno wierna. Móć się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości. Mód się za nami. Stolico mądrości. Módl się za nami. Przyczyno naszej radości się za nami Przybytku Ducha Świętego Módl się za nami Przybytku chwalebny Módl się za nami Przybytku sławny pobożności Módl się za nami Różo duchowna Módź się Wieżo Dawidowa. Módź się za nami. Wieżo z kości słoniowej. Módź się za nami. Domie złoty. Módź się za nami. Arko przymierza. Módź się Bramo niebieska, bódź się za nami. Gwiazdo zaranna, bódź za nami. Uzdrowienie chory, bódź się za nami. Ucieczko grzeszny, bódź się za nami. Pocieszycielko strapiony, Pomoże niewiernych, módź się za nami, królowo aniołów, módź się za nami, królowo patriarchów, módź się za nami, królowo proroku, módź się za nami, królowo apostołów. Królowo męczenniku, módl się za nami, królowo wyznawców, módl za nami, królowo dziewi, módl za nami, królowo wszystkich Świętych, Módź za nami, królowo bez mazy pierworodnej poczęta. Królowo w niebo wzięta, Bóg się nami. królowo różańca świętego. Się nami. Królowo Rodzin. się, nami. królowo rodzi, pokoju, się nami. królowo polski. Za Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Przepuszcz na Panie, Przepuszcz na, na Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Wysłuchaj nas Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi z Chrystusowych. Módlmy się Panie nasz Boże daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi zawsze dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego Amen. pod twoją obronę Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, Ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O pani, o pani, o pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Swojemu, synowi. Pośredniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Modlitwa świętego Bernarda. Pomnij ona Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. To ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O matko słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Pan z wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.